Pana Dontasa Pencieviciusa, szkoleniowca Wigier Suwałk i szkoleniowca Pogoni Siedlce Daniela Purzyckiego. Zaczynamy od podsumowania i komentarza do dzisiejszych zawodów. Trener zespołu Suwałk.
No, moim, moim, <clears throat> moim, moim zdaniem e, był to, to dobry, dobry mecz w wykonaniu dwóch drużyn. Każda, każda drużyna wiedziała, jaka duża stawka tego, tego meczu. I każda drużyna chciała, chciała wygrać. Się, nie jednej się nie udało, ale moim zdaniem to wynik, wynik sprawiedliwy. Wynik sprawiedliwy, tylko żałuję tego, troszeczkę szkoda, że ten mecz moim zdaniem był za, za późno. <clears throat> Przynajmniej na, na pół godziny, bo, bo zawodnikom to naprawdę, naprawdę było ciężko już, już, już widzieć tą piłkę. Nie? No tyle, moim, moim zdaniem to był mecz na, na dobrym poziomie i jestem zadowolony z tego punktu, po, po jak, jak mecz tak, tak się potoczył, że przegraliśmy jeden zero i jeden mecz. Tyle.
Dziękuję trenerowi. Teraz proszę trener Daniel Purzycki.
No troszeczkę tutaj y, mam odmienne zdanie, jeśli chodzi o y, wynik. No nie jesteśmy na pewno zadowoleni z tego punktu. E, liczyliśmy tutaj, że zdobędziemy trzy punkty. E, mecz ułożył nam się dobrze. W pierwszej połowie żeśmy kontrolowali. Gra była, e, myślę, że, że przemyślana. Wyprowadziliśmy kilka e, ataków, które mogły nam przynieść bramkę. W drugiej połowie e, również mieliśmy sytuację do strzelenia bramki. Niestety, jeżeli skuteczność troszeczkę zawodzi, to w tym meczu się nie wygrywa. Dziękuję chłopakom, dziękuję wspaniałej publiczności, która tak licznie przybyła i myślę, że to niosło nas troszeczkę. Tak jak mówię, no, są mecze, które trzeba wygrywać i to był mecz właśnie takiego gatunku. Myślę, że te trzy punkty pozwoliłyby nam jeszcze pewniej się poczuć, jeszcze bardziej kontrolować to, co przed nami. Natomiast nie udało się. Szkoda tych sytuacji niestrzelonych, ale tak jak mówię, to był mocny zespół. Wigry grały piłkę bardzo przemyślaną również, szczególnie w grze obronnej i, i ciężko nam gdzieś tam było strzelić tą bramkę. Natomiast te sytuacje, które były, myślę, że jedna mogła wpaść. No i trzeba też powiedzieć, że <clears throat> jedyne zagrożenie, które mieliśmy, to było ze stałych fragmentów i tutaj uczulałem zawodników, żeby w jakiś sposób zapobiegać faulowaniu, natomiast no, były rzuty wolne i, i, i straciliśmy tą bramkę. Chcieliśmy jeszcze na koniec coś zdobyć, nie udało się. Jest punkt, cieszymy się dalej, gramy dalej. Jest, zostały trzy mecze.
w tym roku i miejmy nadzieję, że, że będzie dobrze. To tyle.
Dziękuję. Proszę o pytania.
Raz dwa, Łukasz Starzewicz, Tygodnik Siedlecki. Do trenera Daniela. Pierwsze pytanie oczywiście. Jaki wpływ na, na grę pańskiego zespołu, na taktykę yy, miał fakt, że nie mógł pan dzisiaj skorzystać z Bartosza Tarchulskiego, no i przede wszystkim z Adama Czerkasa?
No, myślę, tutaj jeszcze dochodzi Hubert Tomalski, z którego też nie mogłem skorzystać, bo... Ale tak jak wcześniej wspominałem, ja zawsze dla mnie e, możliwość e, korzystania z zawodników, którzy może nie są od razu pierwszymi, tylko są gdzieś... E, jest szeroka kadra, jest grupa zawodników, która walczy o miejsce i myślę, że e, dobrze by było mieć komfort ten, żeby, żeby wszyscy byli zawodnicy zdrowi, no ale taka jest piłka, że gdzieś e, kartki, kontuzje eliminują ich i, i trzeba sobie radzić. Jeśli chodzi o, o, o taktykę, myślę, że tutaj niewiele by się zmieniło, natomiast e, myślę, że moglibyśmy więcej e, ewentualnie coś poprzestawiać, coś pokombinować, e, jeśli chodzi o grę e, w powietrzu. No tutaj wiadomo, że i Adam, i Bartek e, dysponują wzrostem, który, który daje nam tą gdzieś przewagę. No, nie udało się, nie mogłem z nich skorzystać, trzeba się cieszyć z tego, co mamy. Mamy grupę naprawdę fajnych, ciekawych y, młodych zawodników i, i, i trzeba walczyć do końca.
A kiedy pan będzie mógł z nich skorzystać? Czy w tym jeszcze sezonie?
No myślę, myślę, że, myślę, że Bart, z Bartka nie będę mógł skorzystać w tym sezonie, natomiast Adam zdjął gips w tym tygodniu i po, po pęknięciu dłoni, czy kości którejś tam. I no to, to już zależy też od samego zawodnika, na, na, na ile pewnie będzie się czuł, żeby mógł grać w pełni zdrowy.
Jeszcze jedno pytanie do trenera gości. Czy waszym zadaniem na ten sezon jest awans? I celem?
Zobaczymy, gramy w każdym meczu o, o trzy punkty, chcemy walczyć jak, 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 jak się, jak, jak się da, a zobaczymy, zobaczymy w czerwcu.
Prezesi nie wywierają presji, żeby awansować?
Nie? Nie.
Nie. Dziękuję.
Dziękuję.